Hello. I want to play a game.
Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. W tym razem przedstawię Wam grę Założysz się wyzwania od wydawnictwa Tactic Games. Seria Założysz się jest dość popularną grą w świecie gier towarzyskich i imprezowych. Jest seria, czy tytuł wyzwania jest nowością. Poprzednich niestety nie mam w kolekcji, więc i tych filmików nie miałem okazji Wam nakręcić. Jeśli kiedykolwiek takie gry w moich zasobach czy w moich rękach się znajdą, to postaram się też kilka słów o nich nagrać. W dzisiejszym jednak odcinku będzie nowość od Tactic Games, Założysz się wyzwania. Gra imprezowa i towarzyska dla trzech do ośmiu graczy w wieku od dziesięciu lat wzwyż, gdzie czas na rozgrywkę oczywiście jest uzależniony od ilości graczy, ale nie powinien zająć Wam dłużej niż dwadzieścia trzydzieści minut. Pudełko jest niewielkich rozmiarów, mieści w sobie, e, za chwilkę powiem dokładnie co, ale wracając do pudełka, ono jest, tak wspomniałem, niewielkich rozmiarów, więc nawet mając ją w kolekcji, możecie spokojnie gdzieś ją sobie zmieścić na półce i wyciągnąć wtedy, kiedy akurat do Was, u Was zjawią się goście i będziecie chcieli im zaproponować inny sposób spędzania czasu niż, nie wiem, pogaduchy, czy oglądanie filmu, czy cokolwiek jeszcze innego. Lub ewentualnie jako taki przedsmak do spotkania, również bardzo fajnie się sprawdzi, bo na pewno e, sprawi, że lepiej wejdziecie w klimat danego spotkania w waszym e, gronie. Pudełko na razie odkładam, do niego jeszcze później wrócę oczywiście, bo jest tutaj kilka takich rozwiązań, które, o których warto na pewno wspomnieć, ale na razie wracając do samego, do samej zawartości. Zawartością są karty, jest ich dwieście, sto dziewięćdziesiąt sto dziewięćdziesiąt dwie karty to są tak zwane karty pojedynków i osiem kart to są karty wyzwań. Dodatkowo mamy notesik, taki dość niewielki, który będzie nam służył do zapisywania naszych zakładów i wyników w trakcie gry. Długopisu nie ma w zestawie, będziecie musieli się przygotować przed rozgrywką, aby każdy z graczy otrzymał jeden długopis. I co jeszcze? Z dwóch kartek, o czym powinienem powiedzieć może później, ale warto o tym teraz też napomnieć. Z dwóch kartek z tego notesika robicie sobie takie kuleczki i też przygotujcie gdzieś obok stołu, bo mogą być wykorzystywane w trakcie wyzwań. Przed rozgrywką na pewno jeszcze przygotujcie sobie jakiś czasomierz do odmierzania właśnie czasu. Może być to za pomocą telefonu, zegarka lub ja używam zapożyczoną z innych gier taką klepsydrę, która odmierza po prostu trzydzieści sekund. Więc takie coś na pewno będziecie musieli mieć. I dodatkowo gdzieś w obrębie stołu i gry pudełko też sobie gdzieś zostawcie. Możecie je zarówno spód, jak i wieczko oddzielić od siebie, bo też elementy pudełka mogą być wykorzystywane w trakcie rozgrywki.
Ja sobie tutaj zostawię na wypadek, gdybym musiał oczywiście Wam to pokazać. W jaki sposób przygotować rozgrywkę? No praktycznie tu już mamy to wykonane, więc na pewno musicie oddzielić karty pojedynków od kart wyzwań i potasować te karty tutaj wyzwań. Następnie decydujecie, ile wyzwań chcecie rozegrać, na przykład, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście czy jakąkolwiek inną cyfrę i wybieracie tyle, ile rund, tyle bierzecie kart pojedynków z tego tutaj stosu. Dla naszej rozgrywki niech to będzie przykładowo dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pozostałe karty odkładacie gdzieś na bok stołu, one nie będą wykorzystywane w trakcie rozgrywki. Następnie e, bierzecie tyle kart tutaj wyzwań, ilu jest graczy i upewn- musicie się upewnić, że dwie z nich będą w kolorze zielonym, a reszta jest w kolorze czerwonym. Bo właśnie, o co chodzi z tymi kartami? Kart wyzwań, tak jak wspomniałem, jest osiem, są dwie zielone, sześć czerwonych. Na kartach zielonych będą um, informacje wyzywam cię, czyli gracze, którzy w swojej jakby kolejce będą, wyłożą te karty i będą mieć je na ręce, będą brać udział w pojedynkach. Pozostali gracze, którzy będą mieć czerwone, będą obstawiać. Karty natomiast właśnie pojedynków są w dwóch kolorach, żółtym i różowym. Karty żółte oznaczają tak zwane wyzwanie aktywne, a karty różowe zadanie, wyzwanie pasywne. Jaka jest między nimi różnica? Otóż kiedy e, wyciągniemy z stosu, ja za chwilkę pokażę jak, kartę żółtą, to automatycznie do, przychodzimy do obstawiania zakładów na notesiku. Jeżeli będzie karta różowa, to przed przystąpieniem obstawiania na notesie każdy z graczy, który będzie do tego jakby zobligowany, najpierw będzie musiał przeczytać sobie opis z karty w tajemnicy przed drugim graczem. Ale o tym jeszcze za chwileczkę powiem. Więc wybieramy tyle kart wyzwań, ile mamy graczy. Jeśli przykładowo gramy w cztery osoby, to na pewno muszą być dwie karty zielone, no i, no i logiczne dwie karty czerwone. Pozostałe też odkładamy na bok. Tasujemy i kładziemy na razie na środku stołu. Wybraliśmy dziesięć rund, więc te karty też możemy oczywiście przetasować i też kładziemy gdzieś na środku stołu. Następnie każdemu z graczy, jeśli gramy w wariancie czteroosobowym, to bierzemy cztery kartki z notesu i rozdajemy każdemu z graczy po jednej takiej kartce z prośbą, aby zanotował sobie na niej wartość osiemdziesiąt, bo to będzie nasza wartość początkowa i to będą nasze jednostki jakby waluty z, w grze. I bardzo ważna rzecz, podczas udzielania zakładów wasze zakłady nie mogą wynosić więcej niż połowa tego, co będziecie mieć w danej chwili na kartce.
Jak to wygląda w praktyce, to zaraz też jeszcze dokładnie Wam przybliżę. I co robimy? Kładziemy pudełka oczywiście gdzieś w niedalekim stolu, stole i możemy oczywiście przystąpić do rozgrywki. W jaki sposób to wykonać? Otóż najpierw będziecie, bierzecie karty wyzwań do ręki. Tyle, pamiętajcie, tyle ile jest graczy, na pewno muszą być dwie zielone. I rozdajecie każdemu z graczy po jednej karcie. I kiedy potasujecie, rozdacie, to jednocześnie każdy z graczy odwraca na drugą stronę swoją kartę. I co teraz robicie? Osoby, które wylosują zielony kolor, biorą udział w wyzwaniu. Osoby, które mają czerwone karty, będą obstawiać na swoich kartach, kto w danym zaraz pojedynku wygra. I teraz po wylosowaniu właśnie tych kart już wiemy, kto bierze udział w rozgrywce, w pojedynku. I co robimy? Odkładamy, wykładamy jedną z wierzchnią kart na środek stołu. I tak wspomniałem, w zależności od tego, czy jest żółta, czy jest różowa, robimy dwie rzeczy. Jeżeli jest to wyzwanie żółte, czyli aktywne, to czytamy głośno opis na tej karcie. Przykładowo, kto wytrzyma dłużej, trzymając krzesło w wyprostowanych rękach. Następnie wszyscy gracze, oprócz tych, którzy biorą udział w wyzwaniu, obstawiają swoje zakłady, czyli ten gracz i ten gracz muszą obstawić. I co robią? Decydują, kto ich zdaniem wygra pojedynek, zapisują sobie swój jakby zakład na tej kartce i dodatkowo e, obstawiają wartość e, jako zakład. Pamiętajcie, początkowa baza to jest osiemdziesiąt, nie można więcej niż połowa tego, co się obecnie posiada. I kiedy wybierzemy e, gracza i tę wartość swojego zakładu, gracze, którzy mają zielone karty, przystępują do realizacji. Natomiast jeśli jest karta różowa, czyli to jest tak zwane wyzwanie pasywne, osoby, które nie biorą udziału w wyzwaniu, czyli tych dwóch graczy, bierze sobie tę kartę i czyta w tajemnicy, zanim przystąpi do obstawiania zakładów. Kiedy każdy z graczy się zapozna z treścią tej karty, pisze imię zawodnika, który bierze udział właśnie w wyzwaniu, notuje wartość, którą bierze jako zakład i po tym, jak tych dwóch to graczy, czy po graczy, którzy mają obstawiać, to wykonają, tych dwóch przystępuje do realizacji danego zadania z karty. Oczywiście, kiedy wyłonimy zwycięzcę, to sprawdzane są zakłady na tych kartkach. Zwycięzca wyzwania zgarnia pulę wszystkich graczy, którzy obstawiali swoje wyniki. Przegrany nie traci swoi, swoich tutaj pieniędzy czy tam swoich jednostek. Gracze natomiast, którzy prawidłowo obstawili zakład, otrzymują podwojoną kwotę, którą obstawili. A gracze, którzy obstawili źle, tracą te obstawione jednostki. I potem wszyscy gracze na nowo zapisują sobie nowe sumy na kartce. Będą to nowe sumy, którymi będą dysponować w kolejnej rozgrywce. I kiedy pierwsza jakby taka kolejka się zakończy, ponownie te karty bierzemy ze sobą, wykorzystaną kartę odkładamy na bok i przystępujemy do nowego wyzwania, czyli ponownie tasujemy, rozdajemy każdemu graczowi po jednej kartce, karcie. Na, te, na, wyznany, na, na znak wszyscy od, od, odwracają swoje tutaj e, karty awersem do góry i ponownie sprawdzamy, kto bierze udział w wyzwaniu. Tych dwóch graczy, więc tych dwóch będzie obstawiać i ponownie odstawiamy kartę. Jeśli jest żółta, czytamy od, od, od razu opis i przystępujemy do obstawiania. Jeśli jest różowa, to gracze, którzy obstawiają, czytają po kolei tę kartę i dopiero po zapoznaniu się z treścią dokonują swoich obstawień w tajemnicy przed oczywiście współgraczem. W momencie, kiedy obydwaj to zrobią, tych dwóch, których ma graczy, którzy mają zieloną kartę, przystępuje do realizacji tego zadania. Pamiętajcie, ponownie tutaj powtórzę, nie, nie możecie obstawić więcej niż połowę tego, co już tutaj będziecie mieć zgromadzone. I oprócz wyniku, który obstawicie, piszecie też oczywiście imię osoby, którą typujecie jako zwycięzcę. I kiedy rozegracie wszystkie wyzwania tutaj z tego stosu, porównujecie swoje wyniki końcowe z tych oto kart i kto zebrał największą kwotę czy wartość, wygrywa rozgrywkę. Gra jest, jak widzicie, bardzo więc prosta, bardzo szybka, a co najlepsze, wyzwania na tych kartach są wszechstronne. Naprawdę, jest tych kart sto dziewięćdziesiąt dwa. Podzielone są, tak jak wspomniałem, na wyzwania aktywne, gdzie będą raczej zadania takie wytrzymałościowe, siłowe, gimnastyczne, a różowe będą w swojej jakby cesze miały bardziej takie wyzwania słowne, jakieś zgadywanki, jakieś takie zadania na czas, no różnego rodzaju też wszelakich wyzwań, które powodują, że ta gra no tak szybko na pewno Wam się nie znudzi. Bardzo chętnie będziecie do niej wracać, co czynię ja osobiście w zajęciach swojego klubu, który prowadzę w swoim rodzinnym mieście.
A dodatkowo no, posłuży to też jakby jako taka rozgrzewka może przed jakimś większym tytułem. No kto wie, jak będziecie chcieli to sobie tam w waszym gronie rozwiązać. Gra jest naprawdę bardzo ciekawa i bardzo zabawna i sprawdzająca poniekąd nasze umiejętności siłowe, jak i naszą inteligencję w niektórych zadaniach. A dodatkowo troszeczkę ma tutaj w sobie nitki takiej żyłki hazardu, bo jakby nie patrzeć, musimy obstawiać, czy komuś się coś uda zrobić, czy nie. Jest to bardzo emocjonujące i musimy naprawdę mądrze zarządzać swoimi jednostkami, które będziemy mieć tutaj po każdej kolejce o innej wartości, po to, aby albo uzyskać coraz lepszy wynik i też, żeby nie stracić go zbyt szybko, jeśli nie uda nam się obstawić prawidłowo. Gra nie wymaga wielu elementów, tak jak wspomniałem, są karty, jest notesik, z notesika bierzemy dwie karteczki, robimy z nich kuleczki. Dodatkowo na przykład to pudełko tutaj ma, obstawie, ma na swoim tutaj, na swoich bokach takie znaczniki, jakby miarę w centymetrach i w milimetrach, bo też niektóre zadania wymagają od zawodników na przykład narysowania na kartce kreski o długości siedem centymetrów, oczywiście nie posiadając yy, wtedy na ręce linijki, więc każdy będzie musiał na oko gdzieś te siedem centymetrów tutaj taką linię zrobić. No i po to służy nam pudełko, żebyśmy później na przykład sprawdzili, kto był najbliżej tego wyniku. Gra naprawdę bardzo sympatyczna, gra, gra bardzo e, wesoła. Ja ze swojej strony polecam. Tak jak wspomniałem w jednym z poprzednich filmików, e, ja nie byłem na początku fanem gier takich imprezowych, towarzyskich, bardziej wolałem sobie siąść przy bardziej rozbudowanych tytułach i na jednej rozgrywce, jednej rozgrywce poświęcić, nie wiem, godzinę, dwie czy nawet trzy. Ale od jakiegoś czasu, odkąd właśnie prowadzę klub, przekonałem się do tego typu gier, bo bardzo fajnie są w stanie przełamać lody pomiędzy graczami, którzy się nie znają. Bardzo też skutecznie potrafią zintegrować graczy, którzy znają się, ale niezbyt często ze sobą siadają przy grach bez prądu. No, sprawdza się w wielu okolicznościach. Teoretycznie jest od dziesięciu lat wzwyż, ale spokojnie wydaje mi się, że nawet ośmiolatkowie mogą sobie poradzić w niektórych wyzwaniach, a jeśli niektóre konkurencje na kartach będą dla nich za trudne, to po prostu możemy przelosować kartę albo odrzucić ją na bok, dodać w jej miejsce kolejną, tak po, po to, aby móc taki, takim nawet młodszym graczom zagwarantować bardzo fajną i wesołą zabawę. Jeśli chodzi o samo wykonanie, to zaczynając od pudełka, ponownie tutaj pochwalę wydawnictwo Tactic Games, Games za rozwiązanie w postaci tego, że spód i wieczko nie są o idealnych rozmiarach, dzięki czemu nasuwając wieczko na spód pudełka zostaje nam taka około centymetrowa przestrzeń po to, żebyśmy mogli łatwo i sprawnie wyciągnąć, otworzyć e, zawartość. E, Jest to rzadko spotykane, a ci gracze, którzy grają w gry, na pewno niejednokrotnie gdzieś pod nosem mówili kilka słów, że negatywnych, że nie mogli po prostu otworzyć sobie pudełka, żeby taką grę zagrać. Ja, ja tutaj bardzo jeszcze raz pochwalę wydawnictwo. Świetne rozwiązanie, które polecam też, żeby inne wydawnictwa też może w swoich grach zastosowały. Umili to na pewno przygotowanie rozgrywek wielu, wielu graczom. Jeśli chodzi o same komponenty, no to tutaj nie mamy ich wiele, więc cóż tu można więcej powiedzieć. Karty standardowe, taki śliski nieco papier. Według mnie mógłby być troszeczkę bardziej trwały, bo rozgrywając ileś rozgrywek, te karty mogą nam się po prostu troszeczkę zaginać, ale może to taki szczegół nieistotny, bo kart jest naprawdę bardzo wiele i trzymając je w pudełku, no ryzyko ich uszkodzenia jest naprawdę niewielkie. I cóż, notesik, no nie zbyt jakiś duży, tych kartek też nie ma wielu, więc grając co jakiś czas w gronie cztery i więcej osób, no tych kartek Wam po prostu może zabraknąć, ale nie problem, przecież zawsze możecie sobie wziąć jakiś, o, tak jak ja tutaj na przykład mam taki oddzielny notesik i za pomocą jego notować sobie wyniki. Więc jak widzicie, gra jest naprawdę bardzo fajna, polecam. Jeśli chodzi o odmierzanie czasu, to tak jak wspomniałem, możecie to zrobić za pomocą zegarka, telefonu lub takiej klepsydry. W zestawie tutaj nie ma nic takiego danego, żebyście to sobie już na starcie odmierzali, więc przygotujcie się zawczasu. No i przystąpcie do rozgrywki. Według mnie gra na pewno bardzo fajnie się sprawdzi na takich imprezach rodzinnych, towarzyskich, jako coś przed większym tytułem lub jako coś po prostu, do czego zasiądziecie, nie wiem, przy piwku, czy przy herbacie, czy przy chrupkach, po to po prostu, aby, zna-, aby ze swoimi znajomymi i bliskimi miło spędzić czas. Założysz się, gra od wydawnictwa Tactic Games, mm, polecam. Jeśli będziecie chcieli kupić, to możecie spokojnie zaryzykować. Jeśli nie, to jeśli będziecie mieli okazję zagrać z kimś, kto akurat taką grę posiada lub może w jakimś klubie, to nie wahajcie się, bo naprawdę warto sprawdzić ten tytuł, a gwarantuję Wam, że nie powinniście się zawieść, tak jak ja się nie zawiodłem właśnie na tym tytule, kiedy zagrałem go z rodziną, jak i na zajęciach ze swoimi klubowiczami w ramach zajęć klubu gier planszowych. Gra Założysz się od wydawnictwa Tactic Games. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z tym tytułem, zarówno do kupna, jak i do ewentualnie sprawdzenia w klubie gier czy wypożyczalni gier, którą może macie w swojej okolicy, bo na pewno warto, do, warto, aby ta gra pojawiła się też u Was w celu sprawdzenia, czy po prostu siądzie w Waszym gronie na stole.
Za dzień, na dzień dzisiejszy ja dziękuję za obejrzenie filmu. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, co sądzicie o tym tytule. Ja z miłą chęcią się do tego wszystkiego odniosę. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych filmów, które już niebawem na moim kanale. Pozdrawiam, cześć!